Tigre, hai saputo la notizia?
Tygrysie, znasz już nowinę?
Quale?
Jaką?
Si tratta di Mistero Nero.
Chodzi o czarnego nieznajomego.
Mi ha lanciato la sfida?
Rzucił mi wyzwanie?
Non a te, vuole combattere contro Ken.
Nie tobie. Chcę walczyć z Kenem.
Scherzi?
Żartujesz? Wcale nie.
Niente affatto, prima è stato qui Mr.
Był tu Mr. X z pytaniem, czy Ken przyjmie jego wyzwanie, czy zrezygnuje z walki.
X e gli ha chiesto se accetta la sfida o se invece rinuncia a battersi.
Non posso crederci.
Nie mogę w to uwierzyć. Porażka Kena.
Non mi piace questo incontro.
Nie podoba mi się ten pomysł. Pod względem siły, techniki i szybkości czarny nieznajomy jest dużo lepszy od Kena.
Potenza, trucchi, velocità. Mistero Nero è di gran lunga superiore a Ken. Inoltre bisogna considerare che ha una mossa proibita che nessuno conosce.
Stosuje niedozwolone chwyty, których nikt nie zna.
Ken!
Ken?
Ken, dove sei?
Gdzie jesteś?
Ha sfidato Ken perché vuole mostrarmi le sue nuove tecniche.
Wyzwał Kena, bo chce mnie zademonstrować, co potrafi. Nie mam już wątpliwości.
Ormai non ci sono dubbi.
Należy do jaskini tygrysów.
Appartiene a Tana delle Tigri.
Dla nich walczy.
Combatte per loro. Per questo motivo vuole uccidere Ken e vuole farlo davanti ai miei occhi.
To dlatego chce zabić Kena i to na moich oczach.
Non posso fare nulla.
Już nic nie poradzę, ale muszę z nim porozmawiać.
Ormai ha accettato. Ma devo parlargli molto seriamente.
Bardzo poważnie.
Non si rende conto dei rischi che corre e credo che non mi ascolterà.
Nie zdaje sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Pewnie mnie nie posłucha. Dla niego to bardzo ważna walka.
Perché per lui l'incontro è molto importante e sarà fiero di affrontare.
Jest dumny, że może ją stoczyć.
Devo andare a Tombino.
Pójdę na grób Daimona.
Solo in quel posto di pace potrò trovare la giusta soluzione.
Tylko cisza tego miejsca pozwoli mi znaleźć właściwe rozwiązanie.
Daimon, sono stato scelto io per combattere contro Mistero Nero.
Daimonie, mam stoczyć walkę z czarnym nieznajomym.
So che perderò, e forse sarà l'ultimo incontro.
Wiem, że przegram. Być może będzie to mój ostatni mecz.
Però non ho paura di lui.
Ale nie boję się.
Io combatterò con tutta la mia forza.
Będę walczył ze wszystkich sił.
Ti prego, veglia su di me.
Proszę cię, czuwaj nade mną i chroń mnie.
Proteggi. Sono venuto qui a parlarti perché mi mancano i tuoi consigli e so che mi aiuterai, perché tu sei ancora vivo nel cuore di coloro che ti hanno voluto bene, che te ne vorranno sempre.
Przyszedłem, bo brakuje mi twoich rad. Wiem, że mi pomożesz, bo wciąż żyjesz w sercach ludzi, którzy cię kochali i będą kochać zawsze.
So già tutto, Ken.
Wszystko już wiem, Ken.
Meglio così.
Tym lepiej.
Non ho consigli particolari da darti.
Nie będę ci udzielał rad.
Ormai hai fatto la tua scelta.
Dokonałeś już wyboru.
Ma ti prego, pensaci molto attentamente.
Ale proszę, dobrze to przemyśl. Nie musisz się martwić.
Non ti devi preoccupare.
Dam z siebie wszystko, chociaż mam niewielkie szanse zwycięstwa.
Lotterò contro di lui dando il meglio di me stesso, anche se so bene di avere poche possibilità di vittoria.
Daimon, ti prego, proteggi Ken.
Daimonie, proszę cię, chroń Kena.
È diventato un buon lottatore anche se non ha ancora una grande esperienza.
Jest dobrym zapaśnikiem, choć nie ma wielkiego doświadczenia.
Non posso dirgli nulla su Tana delle Tigri che non conosce già.
Nie powiem mu nic o jaskini tygrysów, czego by już nie wiedział.
Gli starò vicino, pronto ad intervenire.
Będę przy nim gotów interweniować.
Signore e signori, questo sarà un incontro sensazionale.
Panie i panowie, przed nami sensacyjne spotkanie między zdolnym zawodnikiem grupy młodzieżowej oraz czarnym nieznajomym, doświadczonym zawodowcem.
Un lottatore pieno di vitalità del gruppo giovanile contro Mistero Nero, combattente veterano e professionista. Mistero Nero non si è mai battuto contro un lottatore giapponese.
Czarny nieznajomy nie walczył dotąd z Japończykami.
Come mai ha scelto proprio Ken?
Czemu zatem wyzwał Kena?
Considerando la giovane età e l'inesperienza, avrebbe dovuto optare per combattenti più esperti.
Zważywszy młody wiek tego ostatniego, powinien był wybrać bardziej doświadczonego przeciwnika. Sam się nad tym zastanawiałem, aczkolwiek moim zdaniem nie należy niedoceniać Kena.
Sinceramente mi sono posto anch'io la stessa domanda, anche se sono convinto che non bisogna affatto sottovalutare Ken. Infatti, a mio avviso riuscirebbe a dare del filo da torcere a qualsiasi lottatore esistente.
Potrafi przysporzyć kłopotów każdemu zapaśnikowi.
Chi vincerà?
Kto zwycięży, Ken czy czarny nieznajomy?
Ken o Mistero Nero? Presto avremo una risposta.
Wkrótce się dowiemy. Na ring wchodzi właśnie Kenta Kaota w towarzystwie tygrysiej maski.
Infatti in questo momento sta salendo sul ring Ken Takaota. Lo vediamo accompagnato dall'uomo tigre.
Bravo Ken!
Niech żyje Ken!
Non sei contento? Devi essere fiero di lui.
Nie cieszysz się? Pewnie jesteś dumna, to świetny zapaśnik.
È un lottatore eccezionale. Il mio cuore batte forte forte.
Serce bije mi tak mocno.
Non devi preoccuparti.
Nie przejmuj się.
Ma Mistero Nero è molto forte.
Czarny nieznajomy jest bardzo dobry, jasne, ale Ken poradzi sobie.
Certo, ma sono convinto che Ken ce la farà. È un uomo in gamba.
To zdolny facet.
Ma ecco che entra Mistero Nero con passo sicuro da grande professionista di lunga esperienza.
A oto pewnym krokiem doświadczonego zawodowca wchodzi na ring czarny nieznajomy.
Finalmente hai rivelato la tua vera malvagia identità.
Wreszcie pokazałeś, kim naprawdę jesteś.
Panie i panowie, od dzisiaj nazywam się Wielki Tygrys.
Grande tigre.
Wielki Tygrys jest na pewno lepszy od króla tygrysów.
Deve essere più forte di Re Tigre. Senza dubbio il lottatore più preparato di Tana delle Tigri.
Najlepiej przygotowany zapaśnik jaskini tygrysów.
Il suono del gong darà il via ad una vendetta meditata da tempo per voi traditori dell'organizzazione.
Dźwięk gongu da sygnał do dawno zaplanowanej zemsty na zdrajcach organizacji.
Ma cosa fa?
Co on robi?
Perché non si muove?
Czemu nie atakuje?
Sembra quasi non voler combattere.
Czyżby nie chciał walczyć?
Ti faccio paura, diavolo giallo!
Boisz się mnie, żółty demonie?
Stai calmo, ok?
Uspokój się, Ken.
Grande Tigre si è trasformato in un violento lottatore diverso da quello di prima.
Wielki tygrys, inaczej niż czarny nieznajomy, walczy agresywnie.
Sta sferrando un duro attacco a Ken.
Ostro zaatakował Kena.
Sembra un gatto che dà la caccia al topo.
Przypomina kota polującego na mysz.
Diavolo giallo, avanti, fatti sotto!
Żółty demonie, chodź tu do mnie.
Non capisco perché continua ancora a chiamarlo Diavolo Giallo.
Nie rozumiem, czemu nazywa go żółtym demonem. Bo to był zapaśnik, który walczył z tygrysią maską, używając podstępnych, niedozwolonych chwytów.
Perché Diavolo Giallo era un lottatore malvagio ed ha perfino combattuto con Uomo Tigre comportandosi in modo scorretto. Ehi, voi!
Cicho bądźcie. Mój brat nigdy nie był taki.
Smettetela, mio fratello non è mai stato così cattivo, chiaro?
Presa al collo, attenzione!
Chwyt za szyję, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Che perfido individuo.
Perfidny osobnik.
Deve rispettare le regole della lotta.
Powinien przestrzegać reguł.
Un colpo non può durare così a lungo.
Nie wolno mu tak długo uderzać.
Sta distruggendo poco a poco la forza di Ken.
Powoli wykańcza Kena, by osłabionemu zadać ostateczny cios.
E appena lo vedrà esausto gli darà il colpo finale.
Gli attacchi del grande tigre sono incessanti.
Wielki tygrys nie przestaje atakować, niszczy przeciwnika swoimi sztuczkami.
Sta travolgendo Ken con tutti i suoi trucchi e il giovane lottatore non riesce a mettere a segno nessun colpo.
Młody zawodnik nie może odparować żadnego ciosu.
Il divario in forze è troppo evidente.
Różnica sił jest aż nazbyt oczywista.
Vuole massacrarlo davanti ai miei occhi.
Zmasakruje go na moich oczach, a ja nie mogę mu pomóc.
E io non posso fare niente per lui.
È divertente lo spettacolo, vero?
Zabawny widok, nieprawdaż?
Mi raccomando, osserva ogni cosa attentamente perché il tuo trattamento sarà molto simile.
Radzę ci, uważnie się przyglądaj, bo załatwię cię w taki sam sposób.
<laughs>
Non posso farmi sconfiggere così.
Nie mogę tak łatwo dać się pokonać.
1, 2, 3, 4, 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Non è regolare.
To niezgodne z przepisami.
Levati di mezzo!
Precz stąd.
E adesso a noi due.
A teraz się porachujemy.
Bravo!
Brawo! Nie puszczaj, Ken.
Non lasciarlo andare! Ken!
Ken sta reagendo, è pericoloso.
Ken się broni. To niebezpieczne.
È un mostro.
Bestia. Ken o mało mu nie złamał ręki, a on zdołał się podnieść.
Ken quasi gli spezzava il braccio, ma lui è riuscito a sollevarsi da terra ugualmente.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ken, non ce la fai più.
Ken, dłużej nie wytrzymasz.
Ancora un colpo e sarai finito.
Jeszcze jeden cios i będzie po tobie.
Questa è la giusta punizione per i traditori.
Oto sprawiedliwa kara dla zdrajców.
Ken, stai bene?
Ken, w porządku?
Uomo tigre, non ce l'ho fatta.
Tygrysia masko, nie dam mu rady.
Devo continuare, combatterò ancora.
Ale będę walczył dalej.
Ken!
Ken, nie mogę pozwolić mu na łatwe zwycięstwo.
Non posso permettergli di vincere. Tana delle Tigri ha rovinato la mia giovinezza, ma ormai ho capito.
Jaskinia tygrysów zmarnowała mi młodość. Teraz to zrozumiałem.
Non gli concederò un'altra possibilità.
Nie dam im więcej takiej możliwości.
Ken!
Ken.
È il più forte e malvagio lottatore che abbia mai visto, ma lo saprò affrontare in nome del bene.
To najsilniejszy i najnikczemniejszy zapaśnik, jakiego spotkałem, ale stawię mu czoła w imię dobra. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Non è regolamentare.
To nieprzepisowo.
Fermo, Ken! Cosa vuoi fare?
Stój, Ken, co zamierzasz?
È inutile che continui a lottare.
Nie ma sensu, byś dalej walczył.
In questo modo non fai che allungare la tua agonia.
Przedłużysz tylko swoją agonię.
Io conosco i tuoi punti deboli.
Znam twoje słabe punkty.
Come conoscevo quelli di Daigo Daimon, il tuo amico traditore.
Tak jak Daigo Daimona, twojego przyjaciela zdrajcy.
<laughs> Presto lo raggiungerai, perché questo è l'unico destino possibile per chi non rispetta le leggi di Tana delle Tigri.
Wkrótce dołączysz do niego. Taki los spotyka każdego, kto nie przestrzega praw jaskini tygrysów.
Devo stare calmo e non farmi impressionare dalle parole di questo impostore.
Muszę zachować spokój i nie przejmować się słowami tego obłudnika.
Non mi darò per vinto!
Nie dam się pokonać.
Grande Tigre è diventato furioso, il tappeto è una pozza di sangue.
Wielkiego tygrysa ogarnął szał, matę zalała krew.
Non è ammissibile che siano permessi simili combattimenti e non capisco perché non sia stato interrotto, considerando che il giovane giapponese è sottoposto ad un vero e proprio massacro da parte di un vero carnefice.
Niedopuszczalna jest taka walka. Nie rozumiem, czemu nie została przerwana, zważywszy fakt masakrowania młodego Japończyka przez przeciwnika. Wielki tygrysie, przestań, to niedozwolone.
Sembra che Uomo Tigre abbia preso le tue difese.
Wygląda na to, iż tygrysia maska stanął w twojej obronie.
Perfetto. Non potevo aspettarmi di meglio da questo incontro.
Doskonale. Nie mogłem spodziewać się lepszego wyniku walki.
La prossima vittima sarà l'uomo tigre.
Następną ofiarą będzie tygrysia maska.
Basta!
Dość tego.
Che cosa vuoi?
Czego chcesz?
Vuoi forse sostituirti al tuo caro amico?
Może pragniesz zastąpić przyjaciela?
Vieni, non aspetto niente di meglio.
Chodź, tylko na to czekam.
Ma sai bene che se volessi combattere al posto di Ken, perderesti l'incontro.
Ale dobrze wiesz, że zajmując miejsce Kena, przegrałbyś walkę.
E poi il match non è ancora finito.
Zresztą mecz się jeszcze nie skończył.
Non posso, non posso!
Nie mogę.
Uomo tigre, mi dispiace, non sono riuscito a batterlo.
Tygrysia masko, przykro mi, nie zdołałem go pokonać.
Scusami.
Wybacz mi.
La cosa più importante è che tu viva.
Najważniejsze, że żyjesz.
Coraggio, Ken.
Trzymaj się, Ken.
Uomo tigre!
Tygrysia masko.
Ho battuto Diavolo Giallo.
Pokonałem żółtego demona.
La prossima volta toccherà a te.
Następny będziesz ty.
Preparati!
Przygotuj się.
Sto già aspettando la tua sfida.
Czekam na twoje wyzwanie.
Uomo tigre!
Tygrysia masko.
Ti ucciderò!
Zabiję cię.
Morirò solo dopo aver vendicato Daimon e dopo aver distrutto la tana delle tigre.
Umrę dopiero, gdy pomszczę Daimona i Kena i gdy zniszczę jaskinię tygrysów.